Pan ma wrażenie, że plan wyborczy trochę schodzi na drugi plan, a bardziej istotne jest to, żeby się dogadać i odpowiednio porozmawiać z baronami i też klubami?
Tak jak zaznaczę, kluby i baronowie, czyli związki wojewódzkie, pierwsza liga czy ekstraklasa, my wszyscy jesteśmy jedną rodziną i musimy wspólnie iść do przodu, bo tak jak hasło mówi, łączy nas piłka. Delegaci, którzy byli na sali zgromadzeni, uważam, że nie lubią długich wypowiedzi, długich przemówień. Także postanowiłem powiedzieć to, co bardzo krótko i szybko.
Jak to będzie wyglądało, jeżeli chodzi o sekretarza generalnego, bo to w ostatnich latach była kluczowa kwestia i czy jest szansa, że pan Sawicki będzie dalej sekretarzem?
Tego nie odpowiem, bo mam jeszcze godzinę na podjęcie decyzji, także pozwólcie, że później przekażę informację. Praca przez 9 lat, cieszyliśmy się, dzwoniliśmy do siebie, rozmawialiśmy, także ta praca, ta współpraca między nami wyglądała bardzo dobrze. Ja jestem po rozmowie z panem prezesem, kilka dni temu rozmawialiśmy, także będziemy kontynuować rzeczy, które będą dobre dla polskiej piłki. Także te trzy mecze pokażą, gdzie będziemy, prawda? Bo to są bardzo ważne mecze. Ja nie chcę wybiegać do przodu, co będzie. Także bądźmy dobrej nadziei, ja tak samo i trzymam kciuki za trenera, za kadrę.
Jeżeli chodzi o wybory i kulisy wyborów wiceprezesa do spraw szkolenia, bo tutaj wydaje się mamy największe zaskoczenie, jak to wyglądało od kulis.
Maciek jest trenerem młodzieży, ma bardzo duży wachlarz wiedzy, także powierzyłem, wierzę w niego i Maciek dobierze do siebie odpowiedni zespół osób, który będzie mu pomagał i wierzę w to, że będzie dobrze.
To szkolenie młodzieży, szkolenie trenerów to jest to, nad czym pan chce się skupić dzisiaj, bo dużo o tym się mówi, natomiast pytanie, jak to będzie wyglądało w praniu.
W praniu, no, ciężko mi teraz w kilku słowach tutaj powiedzieć, bo ja po prostu przyszedłem do was tutaj się przywitać, kilka słów fajnych powiedzieć, za to wam dziękuję i ja myślę, że w najbliższym czasie porozmawiamy dłużej na te tematy.